Medytacja miłującej dobroci, życzliwości i szczęścia. Usiądź prosto i rozluźnij się. Poświęć chwilę temu, by znaleźć wygodną pozycję i zrelaksować się. Przymknij lub zamknij oczy, jak wolisz, jak ci jest wygodnie. Zauważ, jakie są teraz twoje myśli, przez chwilę śledź swoje myśli. Zauważ i pozwól im odpłynąć. Pozwól, żeby przeszły przez twoją głowę, ale nie zatrzymuj się na tych myślach. Zauważ i puść. Teraz przenieś swoją uwagę na oddech. Zauważ, jaki jest twój oddech. Czy daje ci spokój, czy daje ci rozluźnienie. Daj sobie chwilę, aby podążać z uwagą za ruchem oddechu. Podążaj za twoim oddechem w ciele. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Teraz przenieś swoją uwagę do serca, do swojego serca. Możesz położyć dłoń na swoim sercu. Skup się na rytmie swojego serca i daj sobie chwilę, aby poczuć ten rytm. Przypomnij sobie teraz moment życzliwości, troski o kogoś, niesienia pomocy komuś, wsparcia. Taki moment bycia życzliwym i przyjaznym w stosunku do drugiej osoby. I kiedy teraz o tym myślisz, czujesz ciepło w środku, czujesz ciepłe uczucia, łagodność, życzliwość. Pozwól sobie odczuwać to wszystko, co teraz do ciebie przychodzi. Poczuj to. Pozwól, aby te uczucia, wszystko w tobie się teraz pojawiło.
Zapamiętaj to, co czujesz teraz w środku, to, co teraz do ciebie przychodzi, gdy jesteś miłym i życzliwym dla innych osób, gdy wspominasz sytuację, kiedy byłeś, byłaś miłym i życzliwym dla innych. Te uczucia są cieplutkie, dają ukojenie, spokój, a ty dajesz je innym wraz z życzliwością. Możesz te wszystkie uczucia, które teraz do ciebie przyszły, dać też komuś, kogo znasz najlepiej i jesteś z tym kimś najbliżej, najdłużej, czyli zawsze. Chodzi o ciebie. Możesz dać te przyjemne uczucia sobie. Cała troska i ciepło, życzliwość, daj to wszystko sobie. Cała przyjaźń, akceptacja, daj to wszystko sobie. I powiedz do siebie łagodnie. Życzę sobie wiele radości. Życzę sobie bezpieczeństwa. Życzę sobie zdrowia. Życzę sobie zdolności bycia życzliwą, życzliwym. Życzę sobie zdolności bycia przyjazną, przyjaznym względem siebie i względem innych. Możesz powtarzać sobie te zdania dokładnie tak samo albo własnymi słowami, tak często, jak tylko będziesz potrzebować, potrzebował. Dzięki tym zdaniom możesz poczuć w środku łagodność, życzliwość do samego siebie i twoje serce otworzy się. Sprawdź teraz rytm swojego serca. Wróć na chwilę do swojego oddechu, jaki jest teraz, a jaki był na początku. Teraz pomyśl o kimś, kto jest albo był ci bliski. O kimś, kogo znasz, ale też o kimś, kogo może znasz słabo. O kimś, kto żyje albo nie żyje.
O kimś, kto był dla ciebie miły, o kimś, kto cię rozumiał, kto sprawiał, że czujesz się mile, przyjemnie. Nie zastanawiaj się nad tym mocno. Życz tej osobie, by wróciło do niej ciepło, życzliwość, wypowiadając następujące zdania. Życzę Ci wiele radości. Życzę Ci bezpieczeństwa, życzę Ci zdrowia, życzę Ci zdolności bycia życzliwą, życzliwym. Życzę Ci zdolności bycia przyjaznym, przyjazną względem siebie i innych. Wróć na chwilę do swojego oddechu. Sprawdź jego rytm, sprawdź rytm swojego serca. Daj sobie chwilę, weź głębszy jeden wdech i wydech. Teraz idziemy dalej. Życz wszystkim ludziom na tym świecie, tym, których znasz, których nie znasz, tym, którzy są dla ciebie neutralni, tym, którzy są dla ciebie bliscy, ale też tym, z którymi może masz jakieś kłótnie, spory i całym ich rodzinom, krewnym. Życz im wszystkim z otwartym sercem, żeby byli naprawdę szczęśliwi, żeby byli bezpieczni, żeby byli zdrowi, żeby potrafili być życzliwi i żeby potrafili być przyjaźni dla siebie i innych. Znowu wróć na chwilę do swojego oddechu, do rytmu serca. Sprawdzaj, doświadczaj, obserwuj. Wróć jeszcze raz do siebie i życz sobie z głębi serca, skupiając całą swoją uwagę na swoim sercu. Żebym była, był naprawdę szczęśliwy, szczęśliwa. Żebym była, był bezpieczny, bezpieczna i wolna, i wolny do bycia tym, kim jestem. Żebym była, był życzliwy, życzliwa i przyjazny, przyjazna dla siebie i innych. I żebym była, był zdrowa, zdrowy jak najdłużej.
Pozostań chwilę z tymi słowami do siebie, ale też do wszystkich innych, którym dzisiaj, teraz, podczas tej medytacji wysłałaś, wysłałeś miłującą dobroć, życzliwość i szczęście. Pozostań chwilę w refleksji. Zauważ, jaki jest Twój oddech. Sprawdź rytm serca. Poobserwuj. Weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz pozwól, aby każdy wydech rozluźnił Cię jeszcze bardziej. Wdech i wydech. Życzliwość jest w Tobie i w innych. Jest wrodzona, jest w naszej naturze. Różne wydarzenia w życiu sprawiają, że życzliwość wydaje się mniej widoczna i słabiej wyczuwalna, ale zawsze jest w nas. Trzeba tylko o niej pamiętać i znów ją poczuć. I zawsze życzyć sobie i innym tego, co najlepsze.